Z nami Mateusz Masternak. Szybki powrót, bo często po walkach mistrzowskich, po walkach o Mistrzostwo Świata, o Mistrzostwo Europy, często czeka się długo. Ty po eliminatorze czekałeś sporo. Natomiast teraz jeszcze w swoim mieście szybki powrót.
A jednak pasy jutro będą zamurowane, ale chociaż panowie wyglądają tutaj gotowi cały czas w jednostce treningowej, więc...
Cieszysz się z tego, że nie czekałeś rok, półtora roku, tylko od razu wrócisz po pięciu miesiącach, tak? Czterech, pięciu.
No wiele, wiele powie, było wiele znaków zapytania.
Słuchajcie, panowie, nagrody dla was obu!
Chodziło o to, że wiadomo, kontuzja, na jakim jestem etapie.
Zakończmy to! Mam propozycję remisu? Nie, nie, nie.
Bardzo szybko zaczęliśmy rehabilitację, właściwie trzy dni po przyjeździe z Anglii już byłem na stole rehabilitacyjnym.
Naprawdę! I ty, i ty! Remis! Wielkie brawa!
I wydaje mi się, że udało nam się ten proces trochę przyspieszyć.
Niezniszczalni! Wow! Piąteczka, panowie.
Pewne blizny są, znaki też, natomiast podczas obozu przygotowawczego wszystko wytrzymało.
Ale nie ukrywam, że poczułem się zmotywowany do tego, żeby dzisiaj iść coś zrobić ze sobą. E, bardzo proszę o wręczenie bonów karty upominkowej dla obu panów.
Jest yy, dobrze i liczę, że to wszystko wytrzyma. No ten pojedynek, no bym go nazwał, że jest trochę tak, żeby zapomnieć o przeszłości i skupić się na przyszłości.
E, bardzo dziękujemy Pasażowi Grunwaldzkiemu za możliwość organizacji zabaw. Czy jest z nami Asia jeszcze jest? To to będzie nagroda dla ciebie.
Yy, no i oby ta nasza szybka decyzja wyszła po naszej myśli.
Dobra? Owijki i szpilka. Piąteczka. Dzięki bardzo.
trzynaście lat temu walczyłeś ostatnio we Wrocławiu.
Jeszcze raz, panowie, jesteście bohaterami tej ceremonii marzenia.
Bardzo dawno. To była w sumie ostatnia walka przed podpisaniem kontraktu z Sauerland Event, tak?
Raz jeszcze dodajmy im energii, bo to, co zrobili, było naprawdę niezwykłe.
Bo w czerwcu boksowałeś w Ostrowcu Świętokrzyskim, potem miałeś walkę we Wrocławiu.
Bardzo dziękuję panowie.
Wspominałeś w rozmowie z Piotrkiem Jagiełłą, że wtedy byłeś w cieniu, tak?
A my widzimy się jutro, K G H M S N Arena Wrocław od osiemnastej, karta wstępna, od dziewiętnastej karta główna, Knockout Boxing Night trzydzieści cztery.
Tomasza Adamka, Witalija Kliczki. Dzisiaj jesteś głównym bohaterem tej gali, osobą, która jest najważniejszą tutaj postacią, jedną z osób, która może być mistrzem świata jeszcze w przyszłości. No dużo się zmieniło, prawda, na tym przestrzeni lat, że jednak masz walkę we Wrocławiu, dwadzieścia jeden lat tutaj już mieszkasz i masz, no jesteś jedną główną, główną postacią po prostu tej, tej, tej imprezy.
Absolutnie tak, jednak e, trzynaście lat to jest bardzo długo, wiele pojedynków na różnych kontynentach, w różnych e, e, miejscach.
Jaka nazwa kanału?
E, no cieszę się, że w końcu wróciłem do Wrocławia. To jest e, pomysł też mojego promotora, żeby spróbować, ale nic by się nie udało, jeśli byśmy nie dostali tutaj zielonego światła ze strony miasta Wrocław.
Oczywiście. Ogarnij. Mateusz Rec. Zachęcamy do tego, by subskrybować, lajkować. Rec od Recording i tutaj jeszcze mamy zdjęcie do tego.
Więc bardzo dziękuję za to. Dziękuję promotorom, że bardzo szybko podjęli decyzję i bardzo intensywnie działali, pracowali, żeby ten pojedynek tutaj się odbył.
Słuchajcie,
No i mamy walkę, więc dla mnie to jest dodatkowy dreszczyk emocji. Będzie mnóstwo znajomych, rodziny. No więc za, zasłużyli na to, bym pokazał im dobry, dobry boks. Nie ukrywam, dekoncentrują mnie. <laughs> Dekoncentrują mnie, o mnie rozmawiają, a ja mam sobą podzielność uwagi.
Powiedz, czy w grudniu powiedziałeś, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty może być ostatnim w karierze bokserskiej. Potem troszeczkę to zmieniałeś. Powiedziałeś, że no ewentualnie do, do, do czterdziestki chciałbyś boksować, po czterdziestce to raczej już nie. I powiedziałeś jeszcze potem, że jeśli nadarzy się jakaś okazja, czy szansa, czy jakiekolwiek możliwości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, żeby chociażby w dwa tysiące dwudziestym piątym mieć jakiś duży pojedynek, to przedłużysz sobie tą karierę. Czy teraz jak widzisz galeria, e, galeria we Wrocławiu, mnóstwo kibiców, e, bohaterem wieczoru jesteś tej, tej jutrzejszej imprezy, myślisz na tym, że jednak troszeczkę się pośpieszyłeś z tymi e, przepowiedniami, że koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy mo-, może mogłeś tego nie mówić, tak?
No generalnie po walce emocje to nie są e, dobrym doradcą. I wiadomo, jeśli człowiek e, myśli jeszcze gorącą głową, mówi e, wiele rzeczy, a później musi prostować. E, Czuję pasję. Chciałbym e, jeszcze stoczyć kilka razy, kilka razy wejść do ringu, kilka stoczyć dobrych pojedynków. Natomiast dalej uważam, że boks to jest e, sport dla młodych, a uważam, że po czterdziestce no to jednak młodzieńczkami już nie jesteśmy i uważam, że, że, że nie powinno się już w tym wieku walczyć. Oczywiście są e, niektórzy, którzy chcą i walczą i wychodzi im to bardzo dobrze, ale uważam, że mam co robić po zakończeniu kariery. Prowadzę teraz takie studio treningu personalnego, ale plany są dużo większe i szersze, więc chciałbym skończyć karierę w odpowiednim momencie, żebym mógł płynnie przejść w inny sposób. Żeby być w sporcie, ale już trochę patrzeć jednak z dystansu.
I ostatnie pytanie, kiedy Artur Szpilka wracał ze szpitala po walce z Deontayem Wilderem i wiedział, że Głazkow przegrał z Charlesem Martinem, krzyczał przez cały hotel, że chce teraz walki o pas I B F, chce Charlesa Martina. Minęło już trochę czasu od twojej walki grudniowej, śledzisz to, co się dzieje w wadze junior ciężkiej, zmienił się mistrz świata Federacji W B A, pojawiają się pewnie trochę większe szanse na W B C, bo tam Mekol, mi, Noel Gevor będzie boksował prawdopodobnie z Ryanem Rozickim, więc pewnie jakieś tam kolejne roszady. Zostaje ten nieszczęsny Chris Billam-Smith. Śledzisz dalej tą junior ciężką, mistrzów, to co się dzieje, roszady w federacjach?
Yy, tak, śledzę oczywiście, to jest moja kategoria, więc dziwne jakbym nie śledził. Bardzo dobrze, że ruszyło się coś w federacji W B A. Ruszyło się również w federacji W B C, więc jestem dosyć wysoko w rankingach. Mam nadzieję, że ten pojedynek jeszcze mnie polepszy moją sytuację rankingową, więc yy, no to jest cztery federacje, więc myślę, że z którejś federacji jeszcze szansę dostanę, a ja na tą szansę czekam.
Dziękuję bardzo i trzymam kciuki.
Dzięki bardzo.